Siema, siema, witam wszystkich. Yy, To będzie kolejny filmik yy, z grą Sacred związany. Póki co skupmy się na postaci i na tym, czym będziemy się dzisiaj zajmowali. A grać będziemy mrocznym elfem, czyli tak zwanego, mam tu zrobionego tak zwanego D E, Dark Elfa. Jest to typowy truciciel, rozwinięty na testosteron i trującą mgłę. Pokażę Wam uzbrojenie. W tej chwili wygląda tak, jeśli chodzi o sety. Jest to czysty truciciel, który zadaje kolosalne obrażenia od trucizn. Statystyki postaci, jak widać, wszystko jest zrobione w legalny sposób. Znajdujemy się w stolicy terenu bagien, w tak zwanym zamku Mistdale, czy jak to się mówi poprawnie. Jeśli mówię źle, poprawcie mnie w komentarzu. Jest to gra na modzie Veteran Mod. Będziemy walczyć, a raczej robić region bagien na modzie Veteran Mod. Pokażę jeszcze moje bronie. Oczywiście ten Dark Elf jest rozwinięty też na ognistą kulę z setem tak zwanym Rada Reginy. Ale my skupimy się na truciźnie. Póki co sprawdźmy premię za przetrwanie. dziewięćdziesiąt cztery procent, ani jednego zgonu. Przegrane około sto czternaście godzin. Zabici wrogowie, odkrycie mapy, połowa, max jest chyba pięćdziesiąt procent, z tego co wiem. Jest to gra na Veteran modzie, jak już wspominałem. Eee, sztuki walki to będzie wyglądało następująco. Ja tu mam rozwinięte też inne sztuki walki, ale najbardziej jest rozwinięta trująca mgła oraz testosteron. Jest to Dark Elf na pułapki. Odpalmy buffy. Jak widać, trująca mgła rozwinięta prawie na maksa, jednego punktu mi brakuje.
W tej chwili wygląda to tak. Umiejętności, statystyki, współczynniki, przepraszam. Trucizny obrażenia aż plus trzysta trzydzieści cztery procent. Regeneracja specjalnych umiejętności prawie tysiąc, no prawie, koło, koło ośmiuset, a dokładnie siedemset siedemdziesiąt osiem punktów. Wysysanie czterdzieści dwa procent. Rewelka. Dobra. Zobaczymy, jak nam pójdzie walka. Przypominam, że jest to weteran mod.
I can forget about fire-based attacks here.
I walczymy. Mamy tu jednego smoka do pokonania. Trzeba wszędzie wrzucać pułapki, bo to jest ruchliwy przeciwnik. Zmienia cały czas pozycję. Trudno go trafić, ale poradzimy sobie z nim. Już nie ma połowy życia. Zaraz Wam pokażę historię zabitych przeciwników, żeby Wam udowodnić, że jest to weteran mod. Proszę bardzo. Tak wygląda zabity ostatni przeciwnik. Teraz skupmy się na smoku. A tu będzie chyba jeszcze pająk. Tak jest, jest pająk. Ale bardzo słaby.
Just like your henchman, I'm gonna hack you into little pieces.
No. Sprawa wygląda następująco, że nie, nie trzeba używać ani jednej mikstury z życiem. Jeśli y, więcej niż dziesięć pułapek y, zadaje obrażenia przeciwnikowi, wtedy jest praktycznie cały czas aktywny L L, wsysanie życia. Ja tutaj rzucę jeszcze z dwadzieścia pułapek i zrobię przerwę. Zobaczymy, jak mu będzie życie spadać. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Proszę spojrzeć, jak mu życie spada. Dosyć szybko. Jest to truciciel, czysty truciciel. No, trzeba rzucać te pułapki, bo one... Czas trwania pięćdziesiąt sekund. Czy ja przypadkiem... Nie, odpalony jest testosteron. Dosyć wolno mu to idzie.
Spokojnie z czterema smokami naraz mogę walczyć, tym trucicielem. Mam gdzieś nagrany filmik na moim kanale, gdzie jest pokazane, jak walczę, robię region bossów, chyba na pustyni, właśnie tym Dark Elfem. Tam walczę z trzema albo z czterema smokami naraz. Oczywiście trucicielem, który jest rozwinięty na testosteron i trującą mgłę. Zaraz będzie po smoczku. Maksymalny poziom dwieście trzydzieści cztery. To jest smok z bagien, także on może mieć resy wysokie na truciznę, a mimo to i tak mu życie spada dosyć szybko. Mentorów nie używam, mam max poziom. Proszę, jaki mieczyk fajny mi wypadł jakiś czas temu. Jakiś czas temu, dosyć sporo, bo to jest postać... Tak, ja tego truciciela mam już około ośmiu lat. To jest postać sprzed ośmiu lat. Bardzo stara. Proszę. Region bossów uwolniony. Smok nie żyje. Życie, poziom, szansa trafienia. Ten miecz jest, ten miecz jest sympatyczny. Mogę go w ogóle nosić? Pewnie, że mogę. Proszę bardzo. Ale mam miecz. Haha! Wróćmy do starego. Tyle jeśli chodzi o region bossów na terenie bagien. Uwolniony region bossów. Jeszcze raz spójrzmy na statystyki. Tutaj słaba widoczność, ale jak widać jest to Veteran mod, mój stary, dobry truciciel, maksymalny poziom. Tu ja mam jakieś naramienniki, jakiś pas z Rugila set. Mógłbym zmienić set i rozwinąć tego Dark Elfa na przykład na sztuki walki, koncentrację. Chociaż nie, już nie mogę, bo wybrałem inne umiejętności. Ale jakiś czas temu robiłem, ostat-, robiłem nowego Dark Elfa i próbowałem go rozwinąć na koncentrację, czyli tak, natarcie, potężne uderzenie, zemsta, odbijanie pocisków i tak dalej, i tak dalej, ale osiągnąłem jakiś siedemdziesiąty, może siedemdziesiąty dziewiąty poziom i gra się dosyć ciężko, ale trzeba wziąć też pod uwagę to, że grałem na Rebornie. Nie wiem, jakby sprawa wyglądała na zwykłej wersji albo na Veteran modzie. Może byłoby dużo łatwiej. Może kiedyś wrócę do tego elfa. Będę go rozwijał dalej. Póki co To jest mój truciciel. A ja dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba. Dzięki wielkie. Hej!